Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku przygód postaci hardkorowej. Z miejsca zrobię tak, bo miałem na domu aukcyjnym broń wystawioną i ona miała całkiem dobry kamień. Więc ja proponuję sobie usunąć ten kamień oraz ten. I do tego włożyć ten, dzięki czemu mamy 330, prawie 4 obrażenia. No jest to już sporo. Miejsce nam się kończy, to kupimy. Dziękuję. I lecimy zdobyć krew Zoltuna Kula z pieczar zdrajcy i krypty skrytobójcy. Oczywiście początek gry jest sponsorowany przez lagi. Oj, to takie, że to szok, że z nikim nie walczę. Uwielbiam początki zawsze. Gdyby całą, to ja podziękuję. Jak widzicie, zmieniłem trochę czas gry rozgrywki. Już nie ma nocnych pór, tylko jest w miarę popołudniowe. Trochę tniej to sporo. Dobra, ale oj, nawet nie zauważyłem, że mi życie schodziło.
Wracają mi siły. Moja ekipa znajduje się pod tą pustynią.
To byłoby naprawdę masakryczne, gdybym zginął.
Może nawet pod naszymi nogami. Horadrimowie nie byli w stanie ich zniszczyć. Mogli jedynie je zamknąć, ale ja...
Nadkruszony szmaragd. No już się zaczyna ładnie tutaj. Klejnociki zaczynają wypadać już na drugim akcie. Porzucony więzień, który da nam złoto. No, jak zawsze fajnie. Myślę, że chyba pewnie znajdę tylko krew Zoltuna Kula. Mamy punkt. Metalowa tarcza, ok. Prastare tutaj oczywiście zlecą. Większa miksturka. Mamy elity, które teraz padają. No cóż, padają szybciutko. Jest to jakiś plus, ta broń już jest lepsza. A może jak się uda lepsze kamienie skleić, to będzie jeszcze więcej zabawy. No jak widzimy, te obrażenia już są całkiem duże jak na ten poziom.
No i musimy uważać, żeby w głupi sposób nie zginąć, bo to moja domena, głupie ginięcie. No P. Chociaż ja bym jeszcze się zastanowił nad tamtym drugim. No właśnie, tamten drugi. I teraz mamy już 339. Pniemy się cały czas do góry, no oczywiście. Znajdźmy jakieś przejście. Krew Zoltuna Kula. Najpierw pójdźmy w górę. Większa mikstura. Mamy tutaj skrzynię. Z niczym specjalnym. Fajnie, bo one-shotowo padają praktycznie. No, dobra, tu jeszcze nie możemy, jest i rubin. Tu jeszcze nie możemy, bo tu jest dalsze przejście, a do tego nam jeszcze trochę brakuje. O, mamy pierwsze z wejść. Ciekawe gdzie. Nie chcę trzeciego oka, to jest dla mnicha.
Trochę mojej krwi jest w tej jaskini.
Pieczara zdrajcy.
Czuję ją.
Poziom pierwszy. Na luzie. 1 złota, super. Dziennik Zoltuna Kula.
Tego kamienia.
O, niedługo nowy level. Pajączki też szybciutko padają. No żadne legendarne dropy jeszcze na tym poziomie nie liczę. Chociaż wcale bym się nie obraził. Ale to nie ten lód, nie ten lód, żeby na takie rzeczy liczyć.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Gdyby to był już lód 2.0, no to już można byłoby tam czegoś wymagać i oczekiwać. Ale niestety z tym nie mamy jeszcze na co liczyć. Znajdźmy tutaj. Dlaczego gdy moja postać zginęła, nie wiem, czy robić kolejną serię tak właśnie od początku, czy próbować zacząć od miejsca tam, jeśli bym doszedł dalej, to dopiero od tego miejsca.
Czy po prostu poczekać, aż będzie ten lód 2.0. Dopiero wtedy próbować swoich możliwości. To już czekam na wasze propozycje w komentarzach.
Wstąpiłam na wyższy poziom.
Brawo. Masz 19, ja mam prawie 20. 550, czy to największe miksturki? Nie, najwięcej miksturki mają po 1000. To ja zmienię. Dobra, zejdźmy na ten drugi poziom. Oj, dzień dobry.
Potężny przeciwnik.
Już taki potężny, taki szybki. Wow. Moje uszanowanko. Pajęczak roju, no poszedł szybciutko. Ty też pójdziesz szybciutko. No my wszyscy pójdziecie szybko. Dobra, zejdźmy tędy może. Dlaczego pójdę na górę? Ile pająków.
Zemsta jest słodka.
Nowy rekord, super. A, tutaj dużo daleko dolazłem, nie ma co. No to pędzimy bardziej w górę. Tylko czy szybko dojdziemy? No w miarę szybko dobiliśmy. Jednak skille niektóre się przydają poza walką nawet. A tutaj też nic nie ma. No to jeszcze do góry możemy tutaj. Też szybciutko padł. No, give it to me, 20. Nie wiem, czy będzie achievement z tego powodu, bo to jest moja jedyna postać hardcorowa, jaką gram. Mimo długiego już okresu posiadania Diablo. Jakoś nigdy do tego nie ciągnęło. Taki pomysł mi się zrodził. Jest i 20, jest i 20 achievement. Dobra, dajmy sobie skille. Mamy nową umiejętność. Obrażenia, spowolnienie celu. Jeden punkt dyscypliny. Może wezmę pewny strzał. Huragan, mamy tu strzał żywiołowy, ale to wcale, wcale takie świetne to nie jest. Jeszcze. Może potem tutaj się rozpędzi, ale jak na razie huragan ognia po prostu niszczy wszystkie skille. Możliwe, że też zostanę z nim do końca, no. Nikt nie powiedział nie.
A ja mam właśnie taką przypadłość, że lubię zostawać pewnymi skillami do samego końca. Mamy i przejście. Więc jesteśmy w dobrym miejscu. Schodzimy na poziom drugi.
Ściany się pogłębiają. Musimy być blisko.
35. Nie no, nie chcę mi się aż tam po to biec. Tu sobie poniszczę, co mi tam. No, 74, no już dlatego mogę się urwać. Tu jak zawsze nic nie mamy, zwłoki pewnie coś wyleci, nie wyleciało. Takie trochę zdziwienie. No ale dobra. Śluzomiot, do widzenia. Zwłoki. Dobra, tu wszyscy padają też one hitowo. Kokon, trochę złota. Elit, który już padł.
Nie przeżyjesz tego!
No nie przeżył nikt, ale było fajnie. Zwłoki. 5 złota. Przed wyjściem jeszcze zobaczę mój ekwipunek, może coś ciekawego się trafi. Tu chyba kolejny elit był. Wyszło jak wyszło, jak zawsze. Nadkruszony rubin. No, już zaczynamy mieć więcej, więc możemy powoli bawić się w łączenie kamieni. O, kolce buty niedźwiedzia, super. 17, no i tu zaraz powinna gdzieś być krew, no bo to taki za długi tunel byłby. Więc popędzimy, popędzimy.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Oj, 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 nienawiść mi się skończyła. W takim momencie. Dobra. Jest gdzieś ta krew. No jakoś końca nie widać tego tunelu, tak szczerze powiem. O, szługa. Dawajcie mi go. Dziękuję. Dużo niebieskiego.
Kolejne zwłoki. Poczekam, szkoda by marnować na razie, bo to wiadomo, w jakich sytuacjach najczęściej się trafia. Luzomiot. A, tu już widziałem tam przez tego, przez tutaj, przez dziurkę było widać. Jak to tu nic nie ma? A, tu jest na dole przejście, już się martwiłem. Sobie pomyślałem, to ładnie. No tu lazłem tyle czasu. A tu nic. Kiedyś mi właśnie z takich potworków pierwsza legenda wypadła. To było w roku 2012. Chciałem powiedzieć 18, ale dobra. W 2012. Naprawdę to był czas, kiedy o legendy było naprawdę ciężko.
Czarny kamień dusz.
Wypadały bardzo, bardzo rzadko.
Większym dziełem.
Dobra, mamy krew. Tu coś powinno pewnie wstać.
Darem dla ludzkości.
Owszem.
Dojdzie do wojen pomiędzy mieszkańcami niebios i piekieł.
Poszło szybko. Przejedźmy szybko po tych rzeczach.
Moc uwięziona w kamieniu na zawsze wyzwoli ludzi spod władzy demonów i aniołów.
Nie, nie, nie. O, tutaj chociaż witalność mi spada, to nie.
One czarnoksiężnik mógłby się nawrócić?
Buty tu witalność wzrasta natomiast.
Nie wydaje mi się.
Nie wiem, jak tu włożyć kamień od obrażeń, ale wątpię, żeby tokolwiek coś działało. Buty są lepsze. Owszem, 419 obrażeń. No i pas jest lepszy. 436 obrażeń. Zaczynamy powoli się rozkręcać. Może uda się odrobić te 33 tysiące, które wydałem na rozszerzenie skrzyneczki. Pędzimy dalej i szukamy krypty skrytobójców. Pewnie w niedługim czasie znajdziemy. To gdzieś te okolice prawdopodobnie. Tak naprawdę problemu to tutaj na razie nic nie stwarza. Okej, tutaj hop, hop, hop. Pełno śmierdzących rzeczy. Tutaj też nic. Czy tu będzie coś? Wątpię, już za mały teren, więc możemy schodzić tu niżej. No mamy jeszcze duży teren do zwiedzenia, więc tak naprawdę może to być wszędzie.
Myślałem, że pójdę tędy. Tutaj akurat mamy skrzyneczkę. Czemu by nie? Problem z tym, że nie można w locie ich niszczyć. Tu mamy też. Mam parszywe pieczary, to nie. Kapliczka szczęścia. Mamy więcej szansy na znalezienie magicznych.
Nie śniło mi się o takich stworach.
Czy to jest lag? Nie, wydawało mi się. Już się bałem, że to jest lag i zginę w jakiś głupi sposób. Nie chciałem długiego łuku, ale dziękuję za troskę. Zejdźmy trochę niżej. Wysłannik Beliala. Dziękuję. Kolejne.
Nędznicy, nie mam czasu na wasze wymówki.
Siepacz.
Kaldeum znajduje się na krawędzi buntu, a wróg jest coraz bliżej, ale siłą Zoltuna Gula. Zabijcie Przynieście czarnego czarodzieja i czarny kamień dusz.
Dobra, pomyślałem, że ucieknę, bo jednak to życie zaczęło się zmniejszać.
W przeciwnym razie czeka was agonia, jakiej nie jesteście w stanie sobie wyobrazić!
Dobra. Jednak ten odskok też pomoże nam trochę poniszczyć. Mamy topaz. I szukamy cały czas tej ostatniej nieszczęsnej krypty.
Matka ostrzegała, żebym nie wstępował do armii magów.
O, mamy złoty, oszałamiającą skrzynię.
Powinienem ją słuchać. Rano wysłano piechotę przeciwko Wizerei.
O, ładnie, ładnie.
Nie wiem, jak mamy przetrwać. A może nikt tego nie oczekuje? Jest tu tak pięknie. Może jeśli ukryję się między drzewami, nikt nie zauważy, że zniknąłem.
No na pewno nikt nie zauważył, dlatego zebrałem
My Zakarum pracujemy ciężko, aby Kaldeum stało się miastem litości i zbawienia.
twój pamiętnik. Bo nie żyjesz prosto.
Ale jak dotąd nie udało nam się przekonać cesarza, aby zmienił dawne prawo dotyczące banicji. Więźniowie skazani za zdradę wciąż są wysyłani na bezludne piaski, gdzie czeka ich śmierć.
Proszę, tu mamy kolejny. Elity szybko padają teraz. Tak naprawdę jedynym minusem jest to, że mamy mało życia.
W dokumentach obejmujących tysiące lat nie udało mi się znaleźć choć jednego przypadku, aby więzień przetrwał wygnanie na bezludne piaski.
Te 1000 to jest jednak za mało. Mamy kryptę.
Pustkowie usłane jest kośćmi oskubanymi przez krwawe jastrzębie i zdesperowane lakuni.
Dobra. Wchodzimy i czas ją zwiedzić.
Ci, którzy tutaj giną, odchodzą pozbawieni tego, co było słonego światła.
Znaczy nie zwiedzić, po prostu dorwać się do jego krwi.
To miejsce należało do Zoltuna Kula, zanim stało się
Okej, hop, skrzyneczka, tylko złoto.
To był jakiś rodzaj magicznego urządzenia.
Chciałbym od razu trafić, wiecie, na krew.
Zostało zniszczone razem z
Tak, żeby się niepotrzebnie nie pałętać. Bo odcinek się wydłuży, bo niestety te krypty są długie. Pójdę dołem najpierw. What? Lag, lag, lag. Okej. No i jednak okazało się to złym wyborem. Nie ma tu natomiast żadnego przejścia. Pójdziemy w górę. W takim razie. <laughs> Tutaj też nie zabrniemy daleko. No i dzisiaj mam chyba katar. <laughs> Bo w nic nie trafiam, ale tu mamy elita. Pobawię się z nim. Wezmę tylko to i reszta to tylko złoto. Chociaż patrzcie, tu jest jakieś przejście. Tak naprawdę nie spodziewałem się, no ale mamy przejście. No już prawie 29 tysięcy, to tam wiecie. Pójdzie szybciutko. Jak elity idą tak szybko. Mam nadzieję, że cała gra pójdzie tak szybciutko. Ale nie chcę nic obiecywać, bo to różnie bywa. Och, pięknie, mamy krew.
Znaleźliśmy archiwa Kula.
Dziennik łowcy. Tu mamy elita.
Mag wszędzie zostawił pułapki.
Elit no trochę posypał złota.
Każdy kolejny krok jest trudniejszy od poprzedniego. Tylko głupiec mógł mieć nadzieję, że będzie...
I dziennik kula, więc...
Kamieni dusz, które kiedyś nam Horadrim.
A jeszcze mamy tutaj sakwę Kane'a i od Duriel. No to dobra, idziemy tam do tych archiwów. Tak, na samą górę tam.
Diablo w uwolnieniu Mefista i Baala, choć w przeszłości. Moje archiwa leżą na północnym skraju bezludnych piasków. Tam Znajdziecie moje ciało i czarny kamień dusz.
O, mamy tutaj jeszcze, mamy miejsce, tak. Ale niewiele.
Widzisz tego nieprzyjaciela? Wyprawmy go na inny świat. Siostry by mi pozazdrościły.
Musielibyśmy tak naprawdę jeszcze tylko jeden przedmiot chyba podnieść.
Niosę zbyt wiele.
A ja tego nie chcę. Dobra. Idziemy więc na górę. Zaklinaczka wzmacnia ciebie. Atak z dystansów. Mnie to się podoba. Niech wzmacnia, bo ja lubię dystansowo atakować. Zresztą to się nie zostanie. Zostanie się tam głowa i ciało Zoltuna Kula. Terminus, tak? Chyba jak dobrze pamiętam.
Gniew kładą się cieniem na tym złowiszu.
Zabicie Zoltuna. O, fajnie. Kolejny taki limitowany.
Oto wejście do mojego archiwum.
Akurat przed zejściem, jak ja nie mam miejsca.
Pozwól, że uruchomię portal.
Pozbędę się tej kuszy. I młot aniołów. Tu to chyba nie ma, chociaż jest właśnie ta torebka, dziennik łowcy. Wszystko. No to schodzimy do archiwów. Tak, Terminusa.
Zbudowałem to wszystko, by prowadzić badania i eksperymenty.
Dobra. Dobra, weź przestań gadać.
Gościnność króla jest, jakby to powiedzieć, specyficzna.
Okej, więc cofniemy się do miasta, sprawdzimy co i jak, może coś kupimy i kończymy na tym ten odcinek.
Wygląda na to, że dotarłam tu w samą porę. Cesarz Hakan? Co tutaj robicie?
Dobra, więc tak.
Nie do wiary, co ludzie wyrzucają na śmieci.
Nie, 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 nie.
Chcesz coś z tego kupić?
Tym bardziej nie, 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 nie. Dużo na sprzedaż idzie. Niestety. Przedmioty, które wydawały się lepsze, tak naprawdę nie są. No tutaj jest to lepsze, ale ja nie chcę tego życia tracić. Mam wystarczająco mało. Czekam takie na podwójne ulepszanie atrybutów. I z jednej, i z drugiej strony dobre atrybuty muszą być, no.
W pobliżu większość moich towarów nie nosi nawet śladu krwi.
No trochę odrobiłem tego hajsu. Tutaj też nic. Czy tutaj jest coś? Nie ma. A w ozdobach? Owszem, też nic nie ma. Więc mogę wydać hajs na ulepszanie kamieni.
Pyk, pyk, pyk. Cześć, wybrakowany rubin raz. Rubin raz. Wybrakowany szmaragd. Wybrakowany topaz. I pozwól, że cię przeszkolę za 5000. Możesz robić teraz nieskazitelne. Tutaj, tutaj, tutaj. Mamy taki zapas. Może sobie zrobimy tak. Tak, tak i tak. Ok. Ta noga wirta, no. Sprzedam jeszcze tarczę, bo tarczy to już nie używamy. Jedną i drugą. Sprzedam też ten drewiarz aniołów. Jest mi on całkowicie. No zostawię nogę wirta, ale tylko z bardziej z powódek sentymentalnych. Squirt, dzięki, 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 28. No nie za ciekawie, ale zawsze coś. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemanko.